Tak, dobra, uwaga.
Pewno, okej, dobra.
Pierwszy odcinek, Stara.
Dobra, jedziemy. Tutaj jest Stara.
I Głośna.
Hej wszystkim. No to zaczynamy. Nasz pierwszy na pewno temat będzie taki bardziej skupiony na tym, czego nam brakowało, jak zaczynałyśmy studia. Na przykład Roxana bardzo poruszyła ten temat na początku. Ja już tak się nie zauważyłam tego, że są czasami takie braki wiedzy studentów na pierwszym semestrze czy na pierwszym roku.
Znaczy, nie powiedziałabym to braku wiedzy studentów, tylko osoby, które chcą dopiero zacząć swoją przygodę ze studiami.
No.
Bo ja byłam bardzo zagubiona, powiem wam szczerze, że moje te kroki zaraz po maturze, bo właśnie chodzi nam o ten okres po napisaniu matury
I nie wiedzą po prostu, jak zacząć. Mhm. Kiedy się dużo pije i mało myśli.
<laughs> i ten moment, w którym nie wiesz do końca, co robić w życiu.
Tak.
Nawet nie do końca. Ty naprawdę nie wiesz, co robić i jakby wychodzisz spod tego skrzydła od mamy i tak musisz zdecydować, co teraz.
A to ja na przykład za to w drugą stronę wiedziałam, co chcę robić. Znaczy jasne, zmieniało mi się to i jak zmieniałam plan, to zmieniałam tak na ostro, ale dalej wiedziałam, jak dążyć. Więc u mnie jest na przykład całkiem przeciwną stronę, bo wiedziałam, że chcę iść na studia we Wrocławiu najbardziej ze wszystkich uczelni, że chcę iść na te kierunki, jeśli się bym dostała.
Mhm.
Dostałam się prawie, że, no ale też jestem tutaj, jakkolwiek nie żałuję, bo poznałam taką piękną osóbkę jak ty. Nie, nie podlizuję się, nie, ja tak normalnie czasami mam, no. <laughs>
Jak u mnie to wyglądało? Słuchajcie, ja zdałam maturę.
Wow.
<laughs> Może nie jakoś wybitnie, no ale udało mi się, a bałam się, co będzie z matmą. Ale nie pamiętam, ile miałam procent w sumie.
Ej, ja skończyłam szkołę, liceum na dobrym poziomie, z dwóją na koniec mam na dyplomie, ale z matury procentową mam 4. No, więc <laughs> papa, pani profesorku, papa.
To bardzo... O.
Już tam nie pracujesz, ale fajnie.
<laughs> Fakta.
Okej, dobra.
Dobra, uwaga, ja sobie spojrzę na nasz tutaj plan, co będziemy robić.
No. Nie możesz się ode mnie odwracać.
Przepraszam, ja tylko tutaj zerkam na sekundę.
Okej, dobra, spoko.
Słuchajcie, może gdzie teraz jesteśmy? Jesteśmy na Uniwersytecie Wrocławskim i razem wybrałyśmy jakimś cudem profil zarządzania projektami społecznymi.
Tak.
Co będziemy po tym robić, Magdo?
I krzyczeć na ludzi. Dobra, może nie, przepraszam wszystkich profesorów. Będziemy organizować i zakładać projekty, zarazem składać podania na to, żeby polepszyć stan życia jakby ludzi, społeczeństwa polskiego no najbardziej. To są na realie polskie, najwięcej jest zajęć takich po prostu.
I dla osób, które idą na studia, przeczytajcie, co będziecie opis swojego kierunku, bo ja tego nie zrobiłam.
Opis, tak. Tak. Bo na przykład ja przeglądając to, jaki kierunek będzie i co bym mogła po tym kierunku robić. Na przykład na początku kierowałam się na przykład stroną Perspektywa. Ja akurat idąc na studia korzystam z Perspektywa 2022 i z tego samego korzystałam w momencie, w którym wybierałam liceum.
Mhm.
I wybierałam, bo ja lubię mieć na dobrym poziomie nauczanie.
Mhm.
Jakby nauczyć się byle jak, to ja sobie mogę wykupić jakiś kurs na internecie i za byle jakie pieniądze sobie go dokończyć. No a jednak chciałam pójść na dobrą uczelnię. Uważam, że poszłam na dobrą uczelnię, więc tak, dziękuję, że dostałam się.
I przez to, że poszukałam, okej, tu się nie dostanę, bo jest za wysoki poziom, tutaj jest na moje możliwości, to niech będzie. No i tak wybrałam sobie UWR, potem okej, to jaki kierunek? I pod to, jaką maturę wybieracie. Jeśli bierzecie jakieś rozszerzenia, które musicie napisać, to patrzcie, czy musicie napisać na przykład maturę z polskiego rozszerzoną, czy z matematyki, czy na przykład z filozofii nagle, bo taki kierunek, który was interesuje, jest obowiązkowa filozofia.
No.
Jaka jest punktacja na to?
No teraz wiemy, że
Podstawa, rozszerzenie, wszystko jest różne.
są trudne te matury, więc sobie wcześniej to sprawdźcie.
My jesteśmy tym ostatnim kochanym, tak, który nie musi...
Udanym rocznikiem, który dał radę, nie musiał mówić ustnych, co teraz <laughs> pewnie słychać.
Mhm. Tak.
<laughs>
Tak, zarazem przecież byliśmy na covidzie 2 lata ponad.
Mhm.
No tak dwa, patrząc od danej szkoły.
No, wyrwane.
Więc to i tak było nieźle. Jak na to, ile osób zdało w ogóle tą maturę.
I mam jeszcze pytanie takie do ciebie.
No.
<clears throat> Czy nie żałujesz, że zamiast wyboru technikum poszłaś do liceum? Bo obie byłyśmy w liceum.
Ja w liceum, tak. I ja akurat nie żałuję, bo nie miałam żadnego dobrego technikum, jakie mnie satysfakcjonowało. A jak wybierałam liceum, to chciałam iść na medycynę. Hej o wszystkim, patrzcie, jak się uczę biologii. Nie, potem zmieniłam swoje preferencje w liceum. Nie żałuję, bo nauczyciele byli takimi przewodnikami do życia na przyszłość. Nie takie masz zakuć i nie interesuje mnie, co chcesz robić w życiu, tylko naprawdę pomagali.
Mhm.
Zmieniłam to powoli w swoim procesie myślowym, jeśli to tak można nazwać. No i jakoś tak poszło, że zostałam w liceum i mi się to podobało. Chciałam zmieniać liceum, miałam ostre liceum, a czy tak czy siak skończyłam i jestem teraz na studiach, jestem zadowolona. Na ten moment oczywiście.
Okej. No, ja nie wybierałam liceum pod względem tego, jaki ma poziom, chociaż myślę, że było jednym z lepszych w moim mieście. Pozdrawiam bardzo Norwidzieków. <laughs> Ale ja kierowałam się też trochę ludźmi. Ja jestem bardzo przywiązana do swoich przyjaciół i potrzebowałam ich ze sobą na swojej uczelni. No teraz, jak poszłam na studia, to byłam troszeczkę oderwana, ale to może innym razem. Ale wtedy jeszcze było dla mnie bardzo ważne, żeby być właśnie z tymi osobami. I się dostałam do mojego ukochanego Norwidka.
O, to na przykład dla mnie utrzymywanie kontaktów z gimnazjum, kiedy miałam taką stałą, dobrą, zgraną paczkę i kiedy ja jedyna wyszłam z tej, jakby ze swojej paczki do innej miejscowości, do innej szkoły, bo takie, aha, to ja z wami się już na co dzień nie widzę, ja nie znam tych inside joke'ów, które macie między sobą, takie, okej, no.
No, teraz tak trochę jest właśnie, jak się poszło do liceum, na studia.
No.
No.
Się tak może czasami zdarzyć. Ale dobra, to tak pomijając, pamiętajcie o tym, co macie wybrać, czy patrzycie na przykład na to, jakie mieć ze sobą otoczenie, czy patrzycie z perspektywy na przyszłość, perspektywy strona też internetowe jak najbardziej. A ty z czegoś korzystałaś, czy kompletnie nie?
Wiecie co, u mnie to wyglądało przy wyborze studiów w ten sposób, po pierwsze, gdzie bym chciała studiować, w sensie w jakim mieście, bo chciałam uciec, chciałam wyjechać ze swojego miasta, to na pewno. I też niekoniecznie przekonywała mnie Warszawa, bo mam raczej bliżej do Warszawy, zdecydowanie bliżej do Warszawy niż do Wrocławia.
No.
I wyjechałam 400 kilometrów od domu.
Składałam jeszcze w dwa inne miejsca, ale ostatecznie jakby ten kierunek najbardziej mi się podobał.
Mhm.
Tutaj się dostałam i tak pomyślałam, że to będzie ten złoty strzał. Plus jakby miałam tutaj już ludzi, których znałam ze swojego miejsca pracy, bo tutaj przyjechałam i już miałam
Ugadane. No. Mhm.
pracę i po prostu współpracowałam już z nimi, jak mieszkałam pod Wawą. No i teraz mogłam to kontynuować.
I co też jest ważne, pamiętajcie, jak wyjeżdżacie na studia, załóżmy już do innej miejscowości czy do innego województwa, bo nie jak to jest daleko, no to musicie na pewno obgadać, jeśli macie dobrą sytuację finansową z rodzicami, na ile was mogą wspierać, a jeśli nie mogą was wspierać lub nie chcecie, żeby was wspierali, no to trzeba mieć zaplecze finansowe na pewno większe <laughs> niż myślicie, że wam jest potrzebne.
Aha.
Do czegokolwiek.
No.
Tak jak się czasami mówi, o, że jak się robi remont mieszkania, to taki jest budżet, a potem jest 2 razy większy, to tak samo jest na pierwsze miesiące studiów, zanim się na przykład zaklimatyzujecie, czy w ogóle dostaniecie pracę, jeśli chcecie, jeśli nie, to ile wydajecie miesięcznie, czy wam się to w ogóle opłaca mieszkać poza domem, jeśli nie chcecie pracować i wszystko dookoła z tym związane.
No. Więc
No bo pieniądze tu robią na pewno dużą rolę, jeśli ktoś nie jest z tym wcześniej taki ogarnięty na co dzień po prostu.
no, wyjazd liczy się naprawdę z kosztami sporymi. Ja zakładałam, ile to mniej więcej mi wyjdzie i no, przeliczyłam się dość sporo.
Tak.
Więc polecamy w tym miejscu akademiki. Ja akurat mieszkam w prywatnym akademiku.
Mhm.
Magda ma wynajęty pokój.
Tak, wynajęty pokój.
<laughs> We Wrocławiu ceny tego są z kosmosu.
Bo jest inflacja, jakbyście nie wiedzieli, bo nie wiadomo kiedy słuchacie, ale no.
Ale jakby one są z kosmosu. Jeszcze w momencie, w którym jest
Są licytacje, kto dostaje jaki pokój. Na przykład ja przychodziłam i się musiałam swoją personą przekonać właściciela, że ja jestem odpowiednia na ten pokój, mieszkanie, na tą lokalizację. Więc to jest taka zabawa w cyrk czasami.
na przykład, nie wiem, 10 osób umówione na jedno spotkanie, na jeden pokój.
Na jedną godzinę.
I wybierają, czy to ty.
I tak. I widzisz dziesiątkę obcych osób sobie i musicie siebie nawzajem przekonać, że ja chcę, a ty nie. Tak naprawdę pójdziesz gdzie indziej.
No więc jak już dostaniecie się na jakieś studia, to tak pojedźcie sobie. W ogóle nie zrobicie tego przez internet. To ja mam wrażenie, że to jest niemożliwe.
Nie.
Ja tu przyjechałam ze swoją przyjaciółką na tydzień. Nie, myślałam, wtedy nie znalazłyśmy pokoju. To było wykonalne, a miałyśmy, co godzina się umawiałyśmy z kimś z ogłoszeń, bo to trzeba było od razu.
Mm. Mhm.
Nie ma opcji, na przykład, nie wiem, za tydzień. Już 10 osób wam zajmie ten pokój.
Ale my też pamiętacie, że mówimy o Wrocławiu. Nie wiem, jak na przykład jest w Olsztynie, jakie są ceny, czy załóżmy gdzieś w jakiejś mniejszej miejscowości.
Mhm.
Inaczej będzie na pewno może w Warszawie, będzie jeszcze bardziej intensywne, albo nie wiem, ja jestem, przez to, że jestem ze Śląska, to u mnie to wygląda inaczej, bo jak jest dużo osób na Śląsku, to się te osoby po prostu też nie wyprowadzają, bo tam jest Uniwersytet Medyczny, Uniwersytet Śląski, jest jedna Polibuda, są prywatne.
O, no.
Tak jakby tam nie trzeba się ruszyć, żeby mieć zawód, czy obojętnie w tą stronę jakby iść. A jeśli już mówimy o akademikach i o jakby opłacach, to miałam coś powiedzieć, ale teraz zapomniałam co. Roxana, co ja miałam powiedzieć dalej?
Akademik Myślę, że chodzi ci o, no jakby umówmy się, akademik będzie tańszą opcją.
No. Na ten moment tak.
I jeśli chodzi o ludzi, to polecamy w sumie akademiki. Mamy znajomych, którzy są w jakby publicznych akademikach od uczelni i to jest właśnie fajne miejsce, żeby poznać sobie ludzi, którzy jakby są w podobnym wieku.
Tak. Jeśli nie jesteście takimi super introwertykami, bo tak, to was to bardzo wymęczy, bo jednak jesteście z jedną osobą cały czas, jeśli macie podwójny pokój, jakby dwie osoby są w pokoju, tak.
O, no, tak, to was wymęczy. Mhm. Albo potrójne. To trzeba się przygotować, to jest taka ciągła kolonia. No, tak bym to nazwała.
Tylko kolonia na takim poziomie, że no...
No nie dla dzieci, no tak, ale jakby still żyjesz z tymi ludźmi i jakby cały czas rozmawiasz z nimi.
No. Mhm.
To...
To nie ma tak, że jesteś sam w pewnym momencie. Jeśli na przykład miałeś przez całe życie sam pokój, to nie jest tak, że się zamkniesz i koniec, masz wywalone na ludzi. No nie, no, musisz być miły, bo to są twoi nowi znajomi, których w jakimś stopniu będziesz na co dzień widział.
No, ale
Obojętnie, czy z nimi chodzisz, czy nie na zajęcia.
jeśli chodzi o kwestię finansową, no to akademik się opłaca i dużo osób się nie dostaje.
Mhm. Tak.
Naprawdę. Ja złożyłam na publiczny akademik wniosek i się nie dostałam, mimo że mieszkam 400 kilometrów stąd.
Mm.
Może też chodziło o jakby tyle, ile moi rodzice zarabiają, bo tam też był taki aspekt,
Może taki rocznik akurat, czy coś. Tak. Wszystko zależy od uczelni. Wszystko zależy od uczelni.
ale piszcie wnioski, bo moi znajomi napisali wniosek, odwołali się i dostali te miejsca.
Mhm. Mhm.
Więc walcie pięściami w mur i może dacie radę, a jak nie, to przyjedźcie do tego miejsca, pójdźcie spać.
Tak. Drzwiami, oknami, wszystkim.
Na wakacje w akademikach można w ogóle nocować, taka jest fajna opcja, bo wtedy się studenci wyprowadzają z akademików zazwyczaj.
Mhm. No, nie wiem, to szczerze powiedziawszy.
Z tym, no ja w ogóle jak tu przyjechałam, to spałam w akademiku, tym publicznym i z akademika jeździłam i oglądałam pokoje.
Okej. A, no tak, to jest tak. I na przykład, jeśli byście chcieli zostać, jakby wam się spodobały studia, to też są inne ceny zazwyczaj w regulaminach, jak się podpisuje umowy, na okres poza rokiem akademickim. Płaci się inne ceny, bo po prostu no, uczelnia musi na was częściowo więcej zarobić, żeby utrzymać cały budynek.
Mhm.
Na przykład tam jest 300 studentów, czy nawet i więcej, bo szczerze to nawet nie wiem.
Mhm.
Te budynki mają po 25 pięter czasami i każda jakby takie mieszkanie mini to jest 4 osoby, takich mieszkań na piętro jest jakieś 5, no dobra, 50 nie. No ale to jest po prostu masa osób, z którymi jakby się co jakiś czas musicie komunikować, czy chcecie, czy nie.
Mhm. Słodziaki moje, kochane, słuchajcie, bo my tu gadu gadu o studiach, ale ja na przykład się zderzyłam z rzeczywistością. Ja się nie umiem uczyć. Nie nabyłam takiej umiejętności.
Teraz ja to jestem bardzo systematyczna, kocham systematykę.
No tak, ja niekoniecznie. I teraz ważne pytanie przed studiami. Czy wy chcecie?
No, bo jeśli kompletnie pójdziecie na kierunek tylko po to, żeby mieć zniżki i będziecie się <laughs> trzymać, nie.
Nie, wymęczycie się, to nie ma sensu.
Tak.
Ale mimo wszystko zachęcam do studiowania.
Kompletnie nie ma sensu.
Bardzo.
Spróbować, po prostu spróbować.
Wszystkich swoich znajomych, którzy byli jak Nie wiem. Uważam, że to jest zajebista przygoda.
Mam znajomego, którego dosłownie wygoniłam na studia i to jeszcze nad morze, ze środka Polski. Podoba mu się. Na początku strasznie narzekał na studia, ale przekonał się po pewnym czasie, spodobało mu się. Nawet ma dziewczynę, więc ej, każdy ma jakieś pozytywy, tak?
Nie, uważam, że to jest okres nie do podrobienia. Jakby to, jak teraz na studiach poznaje się ludzi z taką łatwością, z jakiej jesteś uczelni i to już jest gadka, a jak jest u was, a tak, a co się odwaliło u was na uczelni?
Tak. A na co narzekacie razem wspólnie? Bla, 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 bla. Tak.
Albo nie wiem, 15 minut ktoś poszedł i w ogóle już jakaś historia się dzieje.
Tak.
Podchodzicie do nieznajomych ludzi i jak ktoś ma legitymację studencką, w ogóle inaczej się z nim rozmawia.
Sorry, ale trochę tak przygłuszacie, dlatego, sorry.
Dobra.
<laughs>
I uważam, że to jest super czas, naprawdę. Jeśli stoicie przed dylematem, czy pójść, czy nie, to ja mówię, że idź.
Znaczy, jeśli nie macie dylematu równofinansowego, bo jeśli coś od was nie zależy, znaczy jeśli macie możliwość wyboru, spróbujcie i lepiej żałować tego, że się pół roku przesiedziało, niż potem przez 20 lat narzekać, że się kurde na te studia nie poszło, że się na przykład ich nie dokończyło i teraz się nie ma, nie wiem, innej wypłaty, nie jest się w innej miejscowości, nie się jest na innym kontynencie, nie ma się takich stratych znajomych, cokolwiek w tą stronę.
O.
To na pewno.
No, zrozumiałam naprawdę, jak ludzie mówili, że studia to jest najlepszy okres w ich życiu.
Mhm. No.
I jestem w stanie się pod tym podpisać.
I też na przykład jak będziecie już starsi, to <laughs> jak będziecie też już starsi, będzie inaczej do tego podejście, bo będzie wam trudniej.
Chociaż dopiero studia.
I to jest naprawdę przykład, nie że o ja sobie wymyśliłam, tylko jest naprawdę będąc mieć 30-40 lat, będąc w pracy na pełen etat załóżmy, bo większość z nas pójdzie na pełen etat do pracy, do jakiegoś korpo albo coś podobnego i nie będzie super zadowolonych z życia, czy tak czy siak, haha, tak, PRL się we mnie włącza i wszystko po kolei, to będzie trudno znaleźć sobie znajomych. Więc teraz jest ta jeszcze taka miękkość poznawania wszystkich dookoła i bycie jakby takim dosłownie flexible co do tego, gdzie masz znajomych, ile masz grup znajomych. Bo my tylko się jakby kolegujemy na uczelni. Jasne, spędzamy swój czas teraz, no tutaj tak, ale ja nie spędzam z nią każdej minuty swojego życia we Wrocławiu.
Chyba że w bibliotece Magda mnie zmusza do nauki i to jest spoko.
Tak, zmuszam ją, żeby się uczyła.
Jakby ja potrzebuję takiego, wiecie, bata nad sobą, <laughs> jeśli chodzi o naukę, co nie?
No. Takie a. <laughs> Tak, dobra, idziemy dalej.
Dobra, słuchajcie, a co jeszcze do nauki i do studiów, to ja przygotowałam dla was abecadło studenckie, bo jak szłam na studia, kompletnie nie wiedziałam, co się dzieje.